Spotkanie noworoczne starosty to zawsze okazja, by podsumować dokonania powiatu w różnych sferach społecznego życia, złożyć sobie życzenia, ale i uhonorować ludzi, którzy są solą ziemi rozciągającej się od Babiej Góry po Pieniny. W inwestycjach powiat również ma się czym pochwalić.
Szukajmy siły, by dźwignąć wszystko to, co przyniesie ze sobą nowy rok. Szukajmy siły w sobie, w naszych rodzinach, wszystkich ludziach, bo razem z nimi udźwigniemy choć jaki kłopot. Razem uda się nam wszystko, nawet to, co złe, na dobre przemienić.
Tego roku medale pamiątkowe Podhala w podzięce za swoją pracę, kreatywność, serce i pasję odebrała trójka regionalistów i jeden animator sportu. Są to orawski regionalista, muzykant, działacz kultury, dziennikarz, poeta i prozaik Robert Kowalczyk, rozkochana w Orawie etnolożka, działaczka regionalna, opiekunka aktorów i zespołów regionalnych, na co dzień dyrektorka Gminnego Centrum Kultury w Lipnicy Wielkiej Karolina Kowalczyk, Andrzej Buc, muzykant, instrumentalista, lutnik, tancerz, śpiewak, twórca i rekonstruktor instrumentów pasterskich oraz Adam Dudek, wychowawca, nauczyciel, sędzia sportowy, trener, człowiek z pasją. Nagroda starosty trafiła natomiast w ręce Huberta Guzika, ucznia szkoły podstawowej numer trzy w Nowym Targu, a już gwiazdy sportów strzeleckich z międzynarodowymi sukcesami na koncie. W imieniu uhonorowanych dziękowała Karolina Kowalczyk, zaznaczając, że w każdym przypadku nie jest to praca dla nagród i zaszczytów.
A z miłości do regionu, do folkloru, do kultury i będziemy dalej w tym trwać. Dziękujemy serdecznie.
Podsumowujący i sprawozdawczy charakter ma zawsze przemówienie starosty.
Ostatnie lata dostarczają nam niespodziewanych sytuacji i wydarzeń na arenie światowej, które oddziałują na nasze małe społeczności i muszą mieć wpływ na decyzje podejmowane przez lokalne władze. Dopiero co osłabła fala pandemii koronawirusa, po którym wciąż liczymy straty zarówno w wymiarze ekonomicznym, jak i społecznym. Niespełna rok temu dotknęła nas wiadomość o rozpoczętej wojnie za naszą wschodnią granicą, której skutki odczuwane są w wymiarze globalnym, a w naszym kraju w szczególności między innymi poprzez masowy napływ uchodźców wojennych. W tych zmiennych, a zarazem niełatwych warunkach przyszło nam zarządzać zasobami samorządu powiatowego. Dzięki owocnej, wzajemnej współpracy udało nam się osiągnąć i zrealizować szereg działań na terenie powiatu nowotarskiego.
W bardzo ważnym obszarze, jakim jest edukacja, która stanowi większą część budżetu powiatu, nasze działania były prowadzone w zakresie inwestycyjnym, jak również pełnej koordynacji nauczania. Pomimo trudnej ogólnej sytuacji pod względem finansowym, wzrost cen, inflacja, szczególnie na rynku budowlanym, powiat kontynuuje dużą inwestycję, jaką jest budowa zespołu szkół numer jeden, salą gimnastyczną oraz rozbudową zespołu placówek szkolno-wychowawczych, opiekuńczych w Nowym Targu wraz z zagospodarowaniem terenu. Jest to przedsięwzięcie na kwotę ponad trzydziestu milionów złotych.
Bez mała jedną trzecią kosztów tej potężnej inwestycji pokryją środki zewnętrzne. Powiat ucieszyła teraz wieść, że dwoma milionami Ministerstwo Sportu dofinansuje budowę sali gimnastycznej przy powstającym szkolnym kompleksie. To oczywiście nie jedyne zadanie polepszające stan edukacyjnej bazy. Natomiast Powiatowe Centrum Oświaty musiało się mierzyć z wyzwaniem tak dużym, jakim było zapewnienie nauczania, wychowania i opieki uczniom z Ukrainy.
Podkreślić należy dużą aktywność i zaangażowanie dyrektorów, nauczycieli, nauczycieli specjalistów, pedagogów oraz uczniów, pomoc dla uchodźców poprzez między innymi działanie wolontariatu, zbiórki, opiekę nad uczniami przebywającymi do szkół, wsparcie udzielane poprzez poradnie psychologiczno-pedagogiczne. Niewątpliwie sukcesem w obszarze oświaty było uzyskanie przez powiat nowotarski po raz kolejny tytułu samorządowego lidera edukacji oraz tytułu lidera jakości kształcenia w jedenastym programie certyfikacji Samorządowy Lider Edukacji.
Powiatowy Zarząd Dróg prowadził w ubiegłym roku inwestycje o wartości trzydziestu trzech milionów, co przekłada się na kolejne kilometry zmodernizowanych dróg w różnych częściach Nowotarszczyzny. Wspierał też powiat rozwój Podhalańskiego Szpitala Specjalistycznego, a teraz angażuje się finansowo w tworzenie oddziału chemioterapii dziennej. W systemie współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży za rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi powiat nowotarski uplasował się bardzo wysoko. Drugie miejsce w Małopolsce to dowód pasji, talentów i wytężonej pracy uczniów, ale też wysiłków i profesjonalizmu trenerów oraz nauczycieli wychowania fizycznego. Stałym punktem spotkań noworocznych jest wręczenie dyplomów uznania za sukcesy na sportowej niwie dyrektorom szkół, trenerom i nauczycielom z trzech funkcjonujących na terenie powiatu ośrodków sportowych.
Jest to dla nas bardzo, bardzo ważna sprawa. W Ministerstwie Sportu i Turystyki zwiększyliśmy budżet pod koniec tamtego roku już o ponad set, kilkaset milionów, a na ten rok z budżetu jeden przecinek siedem miliarda skończyliśmy na trzy przecinek trzy miliarda na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i to właśnie na inwestycje sportowe, głównie w samorządach. Dlaczego? Bo w tych czasach nie ma nic ważniejszego niż zaszczepienie w młodych Polakach, Dzieciach, młodzieży, tego przyzwyczajenia do aktywności fizycznej, do rywalizacji, do wychowania przez sport. I to, co już w wielu krajach świata jest bardzo re-, mocno realizowane od wielu lat, my w tej chwili w Polsce zdecydowanie postanowiliśmy to przyłożyć większą wagę do tego, gdyż wszystkie badania, ale także doświadczenia mówią, że to wychowanie przez sport, to nauczenie się rywalizacji, kontrolowanie pewnych zachowań, ale także no wiemy, jakie są pewne dane dotyczące wagi wśród, wśród naszych dzieci i młodzieży. To wszystko pokazuje, jak ważne jest wychowywanie poprzez sport. Dlatego wielkie podziękowania dla tych osób, które się do tego przyczyniły.
Na spotkaniu noworocznym starosty goszczą zawsze parlamentarzyści, honorowy konsul Republiki Słowackiej Wiesław Wojas, dyrektorzy szkół i szefowie powiatowych jednostek, burmistrzowie i wójtowie nawet z najdalszych gmin powiatu, przedstawiciele służb mundurowych, duchowni. Państwowa Szkoła Muzyczna użycza temu zgromadzeniu sali koncertowej. Ale są też goście specjalni. To artyści i zespoły, którymi bogaty jest nasz region. Ponieważ spotkanie ma charakter otwarty, na to świętowanie, podsumowanie, honorowanie i występy zaproszony jest każdy chętny. Tego roku uczestnicy spotkania mogli się nacieszyć muzyką i orawską, i podhalańską w najpiękniejszym wydaniu.
Szanowni Państwo, w imieniu swoim, całej Rady Powiatu Nowotarskiego, Zarządu Powiatu Nowotarskiego na czele z panem starostą Krzysztofem Faberem, chciałbym Państwu życzyć wszystkiego co najlepsze w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Przede wszystkim zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym, osobistym i społecznym. Chciałbym życzyć Państwu samych pogodnych dni i samych dobrych wiadomości w tym właśnie rozpoczętym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz opieki Matki Bożej Ludźmierskiej, Królowej Podhala, patronki Powiatu Nowotarskiego. Wszystkiego dobrego.
Nie szukajmy wokół siebie wrogów, tylko przyjaciół. Dbajmy o siebie nawzajem, wspierajmy się, bądźmy razem, bo jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni. Bądźmy dla siebie dobrzy, bo dobro wraca i tego powracającego dobra wszystkim Państwu na, na nowy rok życzę. Niech się Wam darzy, niech będzie szczęśliwie i dobro.